Ej. Ej. Ej.
Co?
Pić, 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 pić.
No to masz wodę, proszę bardzo.
Nie chcę!
To co chcesz?
Szejki waniliowej.
O, skąd ja mam ci to teraz wyczarować? Masz mleko, potrzeb to może ci wyjdzie. Co ty tam już niesiesz? Ile to kosztuje?
Dyń bodajce.
Ciebie powinnam zbadać. Ile? No chyba oszalałeś, tyle za bluzę? Nie może być jakaś inna?
Właśnie ta.
Choć widziałam podobną z czterema paskami, też ładna.
Ja nie chcę tego.
Ja też wielu rzeczy nie chciałam. Dobra, ale nie dziś. Może na święta dostaniesz, jak będziesz grzeczny. No już się nie posikaj przypadkiem.
To ze szczęścia.
Ciężko odróżnić, w nocy też się zdarza. Zero słodyczy w domu jest obiad.
O, dzisiaj nie będziemy pościć.
Zostaw te cukierki.
One wołają mnie.
Mnie lodówka też, jakoś do niej nie chodzę za każdym razem. Tylko co drugi raz. No chodź szybciutko.
Już nie mogę.
To przez nogę, a jak nie, to zostań. I przyjdzie pani i cię zabierze.
Nie pozwól mnie zabrać.
To idziesz czy zostajesz? Chodź jeszcze wejdę tu na sekundkę.
No więcej niż sekundę.
Ciuchy się same nie obejrzą.
Kiedy będziesz miała tego dość?
Zakupów chyba nigdy. Za to twojego jęczenia już mam dość.
To po prostu uderz mnie w twarz. Ała.
To nie ja, to ten laczek.